Hop, hop z lasu! Witajcie, z tej strony Maruszka. Ciekawa jestem, czy rozpoznajecie ten dźwięk. Czy coś już Wam przypomina? To dźwięk łamanych gałązek i bardzo suchych liści, kiedy chodzimy boso po leśnej ściółce. Próbowałyście i próbowaliście kiedyś to robić? Jeśli nie, to gorąco zachęcam Was do tego, żeby spróbować. To naprawdę bardzo ciekawe i przyjemne uczucie. A tymczasem zapraszam Was do podreptania ze mną, do miejsca, z którego opowiem Wam swoją dzisiejszą historię. Chodźcie ze mną! Nad moją głową trwa właśnie ptasi koncert i koncert zielonych liści, które szeleszczą i tańczą w koronach drzew. I powiem Wam, że ten dźwięk lubię dużo bardziej od dźwięku suchych, szeleszczących liści pod stopami, dlatego że one są symbolem tego, jak bardzo w lesie jest teraz sucho. I każda kropla deszczu jest na wagę złota. Ja wiem, że ludzie lubią narzekać. Często narzekamy na to, że deszcz krzyżuje nam plany, że przez deszcz nie możemy wyjść z domu i bawić się tak, jakbyśmy chcieli. Ale gdyby nie deszcz i gdyby nie woda, to ten świat wokół nas nie wyglądałby tak, jak wygląda, nie byłby taki zielony i pełen życia. Dlatego pamiętajmy, że ilekroć spada deszcz, to powód do radości. Zresztą posłuchajcie mojej historii i przekonajcie się sami. Tutaj historia się zaczyna. Dawno, dawno temu w odległej krainie panowała potworna susza. Od wielu długich miesięcy nie spadła choćby jedna najmniejsza kropla wody. Rośliny i zwierzęta nie miały czego pić, ziemia nie rodziła żadnych plonów, a ludzie cierpieli głód i wielu z nich odeszło.
Każdego dnia ludzie błagali niebo o pomoc, błagali niebo o deszcz, który nawodniłby ziemię i który przywróciłby radość wszystkim żywym stworzeniom. Każdego dnia też tańczyli, uderzali w bębny, ale deszcz nie nadchodził. O, wielkie niebo! Ziemia umiera z pragnienia! Co żeśmy zrobili? Co mamy czynić, byś zesłało nam deszcz? Wołali z całych sił, ale deszcz nie nadchodził. Wśród ludu proszącego o deszcz żyła dziewczynka o imieniu Ta, która jest sama. Jej dziadkowie, mama, tata, bracia i siostry odeszli dawno temu, dlatego ludzie z wioski nazywali ją Ta, która jest sama. Dziewczynka miała swoją ukochaną lalkę, która była dla niej najwspanialszą pamiątką po rodzicach, którzy zrobili ją dla niej, zanim odeszli. Oczy lalki namalowane były sokiem z jagód. Jej spódnica pełna była kolorowych paciorków, a włosy przyozdobione były pięknymi, jasno-niebieskimi piórami pochodzącymi od ptaka, którego śpiew przypomina śmiech radości. Dziewczynka nosiła lalkę wszędzie ze sobą, bo przypominała jej o jej rodzinie. A gdy tylko było jej smutno, tuliła lalkę do serca. I to dodawało jej otuchy. Pewnego dnia szaman, bardzo ważna osoba z wioski, opuścił swoje miejsce i poszedł na najwyższe wzgórze w okolicy. Piął się i piął coraz wyżej, ocierając pot z czoła, a było mu tym ciężej, że nie miał przy sobie ani kropli wody. Dookoła nie znalazł też nawet najmniejszego strumienia, z którego mógłby się napić, bo trwała susza. I gdy w końcu bardzo, bardzo zmęczony dotarł na sam szczyt, położył się i ostatkiem sił wyszeptał.
O, wielkie niebo! Za co nas tak karzesz? Dlaczego, dlaczego nie chcesz zesłać nam deszczu? Co mamy robić? Zamknął oczy, nadstawił uszu, a niebo z pomocą wiatru wyszeptało mu kilka słów, które zapamiętał. Uzyskawszy odpowiedź od nieba, szaman wrócił do wioski, zwołał wszystkich jej mieszkańców i bardzo poważnym głosem rzekł. Niebo powiedziało, że my ludzie byliśmy chciwi, byliśmy żądni wszystkiego, braliśmy od ziemi, ile się tylko dało, bez ustanku, bez namysłu, nie dając nic w zamian. Teraz niebo chce, żebyśmy oddali ziemi to, co mamy najcenniejsze, żebyśmy spalili nasze skarby i rozrzucili ich popioły na wszystkie strony świata. Na północ, południe, zachód i wschód. Ludzie zaczęli niespokojnie zerkać po sobie i z przerażeniem w oczach zaczęli krzyczeć. O nie! No, przecież niebo na pewno nie chce mojego nowego łuku! O nie! Przecież na pewno nie chodzi o mój nowiutki, miękki pled! O nie! <laughs> Przecież nie oddam mojego nowego noża! O nie! No przecież nie może chodzić o mój garnek! Nikt nie chciał oddać swoich najcenniejszych skarbów. Kompletnie zapomnieli, co jest naprawdę ważne, bo wszyscy byli zamroczeni myśleniem o sobie. Rozeszli się więc do swoich namiotów, drapiąc się w głowę i zastanawiając się, co właściwie mogliby ofiarować niebu. Ale dziewczynka, ta, która jest sama, usłyszawszy żądanie nieba i wołania ludzi, pomyślała, że tym, czego pragnie niebo, jest jej najcenniejszy i jedyny skarb, jej lalka.
I choć to nie była łatwa decyzja, wiedziała, że jeśli chce uratować swój lud, musi poświęcić to, co ma najcenniejszego. Poczekała więc, aż zrobiło się zupełnie ciemno, a wszyscy mieszkańcy wioski posnęli. I podeszła do ogniska, które znajdowało się na środku wsi. Sięgnęła z niego kij, jeszcze żarzący się kij, i razem z nim udała się na najwyższy szczyt w okolicy, na ten, na którym jeszcze kilka godzin wcześniej był szaman. I gdy dotarła na sam szczyt, znalazła odpowiednie miejsce, w którym zaczęła rozpalać ognisko. Powolutku zaczęła strząsać popiół z kija i rozdmuchiwać żar, aż w końcu przed nią samą stanął wielki, wspaniały płomień, ognisko wysokości jej samej. Spojrzała tylko w płomienie, które mile rozgrzewały jej dłonie i nogi. Uniosła ręce w górę, w kierunku nieba i powiedziała: O, wspaniałe niebo! Przyniosłam ci moją najcenniejszą rzecz, mój największy skarb, moją lalkę. To jedyne, co mam, ale proszę, przyjmij w darze tę najwspanialszą dla mnie rzecz, tę najcenniejszą dla mnie rzecz i uratuj mój lud. Pomyślała jeszcze czule o swojej ukochanej rodzinie, której symbolem była ta lalka. I nie czekawszy ani chwili dłużej, żeby się nie rozmyślić, rzuciła lalkę w sam środek płomieni. Płomienie uderzyły swoim gorącem, a chwilę później dziewczynka poczuła zapach gryzącego dymu. Wpatrywała się w płomienie i powolutku, po cichutku czekała, aż ogień zgaśnie. Jej poczynaniom przyglądało się niebo pełne gwiazd, które milionami par oczu wpatrywały się w to, co robi ta mała istotka na środku wzgórza.
I gdy ogień zgasł, a popiół wystygł, dziewczynka zgarnęła go swoimi dłońmi i rozsypała na cztery strony świata. Zmęczona całonocnym czuwaniem, znalazła miejsce, w którym położyła się, zmrużyła oczy i usnęła. Nad ranem, gdy obudziły ją pierwsze promienie wschodzącego słońca, miło łaskocząc jej rumiane policzki, dziewczyna odkryła coś niezwykłego. Pod jej plecami nie było już twardej, wysuszonej ziemi, ale piękna polana, pełna kwiatów jasnobłękitnych, jak pióra ptasie, które przyozdabiały włosy jej ukochanej lalki. Wkrótce obudzili się także wszyscy mieszkańcy wsi i szybko zorientowali się, że coś niezwykłego wydarzyło się na wzgórzu. Ile sił w nogach pobiegli na sam szczyt, a tam zastali tę, która jest sama. Zaczęli śpiewać i tańczyć, wznosić ręce ku niebu. A chwilę później kap, kap, kap. Zaczął padać pierwszy od wielu miesięcy letni, orzeźwiający deszcz, który był najpiękniejszym darem, jaki mogli sobie wyobrazić. Nagle wszystko zaczęło mieć kolor zielony. Rośliny zaczęły budzić się do życia, a zwierzęta wróciły do ich krainy. Ludzie byli najszczęśliwszymi ludźmi na całej ziemi. Zrozumieli też, że ten dar jest zasługą tej, która jest sama. Gdyby nie jej wielkie poświęcenie, deszcz nie wróciłby na ziemię. I od tej pory już nikt nie nazywał dziewczynki w ten sposób, ale każdy z wielkim szacunkiem zwracał się do niej. Ta, która kocha swój lud.
To już koniec tej dzisiejszej niezwykłej historii. Nie wiem jak Was, ale mnie osobiście bardzo porusza, dlatego że mówi o ważnej rzeczy, która dotyczy nas wszystkich. I jeśli miałybyście i mielibyście ochotę porozmawiać na temat tej historii, to jak zwykle zachęcam Was do skorzystania z pytań, które dla Was przygotowałam i które znajdziecie pod filmem. A ja tymczasem zachęcam Was do tego, żebyśmy wszyscy szanowali ten fantastyczny, wspaniały skarb, jakim jest woda. Trzymajcie się ciepło i mam nadzieję do zobaczenia za tydzień. Pozdrawiam, Maruszka.